Mediacja jako narzędzie do rozwiązywania sporów. Konflikt – sprzeczne interesy co najmniej dwóch stron. Rodzaje konfliktów. Relacji międzynarodowe, interesów, danych, zbrojne, strukturalne, wartości. Konflikt można rozstrzygnąć na drodze sądowej lub skorzystać z alternatywnych metod rozwiązywania sporów. Alternatywne metody rozwiązywania sporów. Negocjacje, mediacje, arbitraż. Mediacja jest to forma rozwiązywania sporu przy udziale bezstronnej osoby trzeciej, mediatora. Rodzaje mediacji: sądowa oraz umowna. Najczęstsze spory rozwiązywane za pomocą mediacji: sprawy rodzinne, sprawy spadkowe, sprawy sąsiedzkie, sprawy pracownicze, sprawy związane z nieruchomościami, sprawy związane ze sportem, sprawy gospodarcze oraz sprawy karne. Kto może zostać mediatorem? Zgodnie z artykułem 183 Kodeksu Postępowania Cywilnego mediatorem może zostać osoba fizyczna, mająca pełną zdolność do czynności prawnych, korzystająca w pełni z praw publicznych. Rola mediatora w mediacji. Mediator jest moderatorem rozmowy prowadzonej przez strony. Usuwa bariery komunikacyjne. Pomaga w osiągnięciu dobrowolnego porozumienia. Mediator nie posiada władzy podejmowania decyzji merytorycznych za strony. Mediator sporządza protokół z posiedzenia mediacyjnego.
Zasady mediacji: dobrowolność, poufność, bezstronność mediatora, neutralność mediatora, niskie koszty mediacji, szybkość procedury, równość stron. Etapy mediacji. Zgoda stron na mediację. Wybór mediatora. Wyznaczenie terminu spotkania mediacyjnego przez mediatora. Rozpoczęcie spotkania, monolog mediatora, prezentacja stanowisk stron, rozmowa. Dojście do porozumienia i podpisanie ugody lub brak rozwiązania sporu. Spisanie protokołu mediacyjnego przez mediatora i wysłanie go do sądu. Cel mediacji. Podjęcie próby zakończenia sporu w sposób ugodowy. Stworzenie stronom warunków do wypracowania wzajemnego porozumienia. Zasada win-win. Zalety mediacji. Zalety mediacji. Odformalizowana procedura.
Ora.
Odformalizowana procedura. Szybkość postępowania. Szybkość postępowania. Poufność. Poufność. Budowanie wzajemnego szacunku.
Szacunku.
Budowanie wzajemnego szacunku. Konstrukcja prawidłowych relacji społecznych.
Konstrukcja
Prawidłowych relacji społecznych. Zapewnienie równości stronom Zapewnienie równości stronom sporu.
sporu.
Przełamywanie barier komunikacyjnych.
Przełamywanie pomiędzy ludźmi.
Przełamywanie barier komunikacyjnych pomiędzy ludźmi. Rozładowywanie napięcia.
Rozładowanie umożliwia co umożliwia dalszą
Ładowanie napięć dalszą współpracę w przyszłości. Współpracę w przyszłości. Rozwiązywanie konfliktu na miarę konfliktu na miarę potrzeb stron.
rozwiązywanie potrzeb stron.
Umożliwienie swobodnego wypowiedzenia się prezentację swoich racji.
Umożliwienie się i swoich racji.
Strony mają poczucie odpowiedzialności za wynik mediacji i jego realizację w przyszłości.
Strony mają poczucie za wynik mediacji i jego realizację w przyszłości.
Koszty mediacji ze skierowania sądu. W sprawach majątkowych 1% od wartości przedmiotu sporu. Nie mniej niż 150 zł, nie więcej niż 2000 zł za całość postępowania. W sprawach niemajątkowych za pierwsze posiedzenie 150 zł, a kolejne 100 zł. Jednakże nie więcej niż 450 zł.
Mediacja jest od stycznia 2000.
2020 roku nieodpłatną usługą świadczoną w punktach nieodpłatnej pomocy prawnej i obywatelskiej.